Wiesz?
Nie, siemano, my jesteśmy dzisiaj. Będziemy tam iść. Nie, gdzie to tam, gdzieś za drzewami może. Albo tam. I będziemy takie fuckersy, kurwa, takie. <laughs> Kurwa.
Mundial dwa tysiące dwudziesty drugi.
Kurwa! Co to, co to? What the fuck? What the fuck? Kurwa, dobra.
Włosy Lamina Yamala to peruka, czy jest on łysy? Jeśli przyjrzeć się uważnie, Yamal ciągle bawi się swoimi włosami podczas meczu i po nim.
Pierdolić.
Prostuje je, wygładza i unika dotykania.
Kurwa, wyłącz ten telefon, kurwa.
Jak będziemy przy strasznym domu, to
Ale gnój!
Ja
wchodzimy do niego.
Ale gnojówka!
pierdolę, jaki gnój, kurwa.
Ale gnojówka.
Ja pierdolę, weź. Bo weź mnie trzymaj, gówno.
Ale gnojówka. Ale gnojówka.
Weźcie wyłączcie te telefony. Włącz te narkotyki, kurwa.
Parapety?
No, lubię te parety.
Nie, jak musicie, policja przyjechała, to wy będziecie, ja powiem ja.
Dobra, cicho. Idziemy tutaj, idziemy tutaj najpierw.
Nie, tam nie idziemy, bo idziemy tam prosto do strasznego domu.
No czemu, kurwa? <laughs> Ja pierdolę. Debil, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Chłopca, kurwa, se muzę <laughs> włączył. Ja pierdolę.
Co ty nagrywasz?
No kurwa ja.
Ja?
No. Ja pierdolę. <laughs> Marihuanku. Kurwa, narkotyki. Ale bym się energetyka wypił.
O kurwa, jedzie kobieta.
Dobre! Jedziesz!
No ale jak coś będzie, to leci lawa. Jedzie ty. A, nie jedzie, on jedzie chyba drugiej stronie.
Mm, on tu nie jedzie. Ja, ja pierdolę, kurwa. Mi się nie chce dziś, kurwa. Tam, kurwa, stamtąd idziemy.
Ja pier...
Jezu, weź debilu. A tam pieski są.
To by moje szafy.
Piesek się jest. Jebany. Zaraz na kurwa. Weź to wyłącz to gówno.
To rydówka.
Co? No on niech to wyłączy gówno. Bo ci zaraz ten, ten telefon wyjebie.
Też.
Ja pierdolę. Debilu. Ale to jest babci. Cicho bądź.
Nie powiem,
Nic nie słyszeliście wcale. Kaśka.
Ja.
Hmm, no weź to wyłącz.
A Kaśka!
Ale ja nie chcę kaski.
Nie chcesz Kaśki?
Kurwa, debilu. Na razie nie ma nic robić.
Idziemy tam na dół, tam na dół.
Gdzie my kurwa idziemy? Tam?
No idziemy, no a
Tam nie? Dobra. Do lasu idziemy, kurwa.
No jo, czemu nie?
Ej, nawet mi się chce. Mi się chce.
A ty to nagrywasz, Bartek?
No, będziemy nagrywać, będziemy wchodzić do tego domu.
Nie, ja nagrywam.
Bo on...
Potem TikToka może nagramy.
Ale jak coś usłyszycie, to nie uciekacie.
Padajcie.
Jak nie uciekacie.
No dobra, kurwa, a dobra, a coś, a ja coś, kurwa, mówiłem, kurwa. Nie mówiłem nic, kurwa.
A ty to nagrywa? Co?
Nie, nie.
Nagrywa?
Zaraz będzie, ty, ty, na TikToka może nagramy coś.
Dobra, już to właśnie pojedynek może wsadzać. Trzeba się, ale szybko to nagrywacie i jak to uciekacie w drugą stronę domu. Nie wiem, czy to jest pies. Bo pies by nam nawet, nawet by nas nie zabił, tylko by nas poranił.
Weź ty debilu. <laughs>
Ale dosłownie.
Weź to wyłącz.
A masz laser?
Kurwa.
Tam okno.
Ale rozładowanie.
A po pierwsze w dzień nie można mieć laser.
Włącz kurwa jakoś sypisa. Weź sypisa kurwa jakoś włącz kurwa. Nie wiem, białe parapety włącz.
Parapety?
No białe parapety.
Teraz jaką mam muzykę, jak będziemy wchodził?
Białe parapety.
Żadną.
Nie wiem jakie.
Będziemy sami gadać bez
Białe parapety.
Lubię te palety, białe parapety. Ujebane.
Ujebane.
Nie, kocham te.
Jak wam coś wyskoczy, to ciekawe, czy będziecie robić, bo wy to staniecie to tyle. Kura była.
No. Ej, najgorzej jak ktoś kurwa nam we trzech skoczy, to my nie możemy się ruszać, kurwa. O ja pierdolę.
Ale co, wilk w trzech? W trójkę? Ja by tam uciekłem.
Ale by cię zażarł szybciej.
Nie, jakby do tego domu, to ja by szybciej dotarł niż on.
Tak! Tak, nie.
Jakby on stał sto metrów dalej ode mnie, to ja by byłem szybciej.
Nie.
Tak, bo ja tak biegam.
No to wolno jest.
Ale ja
Ale, a, ale to jest pies taki, to jest szybszy od ciebie.
Ej, ale coś tam mieszka, wiecie? O tym blisko? Dom.
No tam.
Idziemy do tego domu.
Na, na narkotyki, na, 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 na.
No nagle...
Ale sasadziki, na, na, na.
Jak będziemy nagrywać, to już od razu to wyłączam.
Na, narkotyki. Na, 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 na.
A my tam wchodzimy do tego domu?
Na, ta, na, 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 na.
A ty się nagrywasz? Tak telefon.
Na, no, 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 na, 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 narkotyki.
Jo, naprawdę.
No!
A ty przeklinasz, a twoja mama...
To jest kurwa. My tam idziemy do tego brązowego domu, widzicie?
A wiesz, a twoja, y, twoja mama zobaczy?
Tam gdzieś blisko. Nie.
Tak, a przeklinałaś.
Nie. Bo moja mama nie, nie sprawdza tego YouTube'a.
Może, a może zobaczy. A może zobaczyć. Ja powiem i zo- idealnie zobaczy.
Nie. No nie powiedz.
No nie powiem, a może sobie zobaczyć.
To ci...
No ale to jest...
Tam ktoś mieszka blisko, będzie widzieć.
A ten jakieś auto.
Wyłączę
A to
Amfa, trawka i kwasiki
się.
popsute!
procentowe, łyki, łyki, ale kurwa z nas dziki.
Dobra, teraz wyłączę się, bo będziemy już nagrywać, jak będziemy wchodzić.
Eee, że mam zbujamny, to ze mną chce, to jedziemy, jedziemy.
Dobra, ja wracam na razie.
No chodź, cipko.
No nie, no to wyłączyć.
A wyłączyłem jeszcze.
No to jak wyłączysz, to już wracam do domu i idziesz sam tam.
Dobra, cipko. Weźcie cipki się zamknijcie.
Witam się tam się.
No, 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 to jest za
O, B M A bokiem lata.
Mi się kurwa już nie chce iść z wami, bo wy tak marudzicie.
Dwa razy włączysz teraz, to to.
Wilk.
No, wilk.
Wpadajcie na kanał Małpa Mop. Podłoga. Coś tam, coś tam jeszcze. Logo, nie wiem jakie mam, ja mam taką B M E.
Będziemy zaraz wchodzić, a więc wyłączę. Jak coś popsujesz Nikodem, to będziesz tak miał w domu lanie.
Obserwujcie. Proszę, mam mało lajków, proszę.
Masz
I proszę, o, zamknij to gówno. No i proszę obserwować, no, subskrybować mnie na YouTubie, proszę. Instagrama też mam, ale nie pamiętam jak się kurde nazywam. No Jezu, jeszcze. Już jesteśmy tutaj, ten brązowy dom.
Do tego brązowego nie wchodzi.
Jesteś... A ja do jakiego?
Tego zawalonego.
Pierdolę. To się nie zawali do tego dużego, kurwa, wchodzi.
Nie, tam są typy jakieś.
Może by mogło być, właśnie, ja się
No okna
Tam
boję.
widać nowe.
będą, tam będą, ale to pierwszym tylko.
No, a tam są nowe okna, widać po tym.
Ja się boję, no, ja się sram trochę.
No ja też się sram.
Nie, ja by się nie stałem, ale...
No jo, a potem tam ci ktoś wyjdzie z takim kurde ba badylem, może.
Do tego dużego, a tam są... No może tam być. Ktoś może tam mieszka. A to są nowe okna?
Właśnie, właśnie.
Są nowe okna?
Nie było takich okien.
To tam jest pies.
Bo w ogóle tam nie...
To ryby. Albo pies tam.
Nie, to ptaki.
Albo ryby.
Teraz warto coś tam powiedzieć.
Cicho.
To...
Dobra, na razie.